Dobra, witam was, ja jestem Wimper i jest dzisiaj ze mną Sathiru.
Siemanko.
Siemanko, dobra, no to już jesteśmy na kwadratowej masakrze, to jasne. Już jesteśmy na Kopalnianej Dolinie, serwer wystartował i nagrywam pierwszy odcinek. Na razie tak się rozbudowaliśmy, bo już nagraliśmy pierwszy, no ja już nagrałem pierwszy materiał, ale źle było słychać Sathiru. I tego po prostu nie wrzuciłem.
What?
Ale
No ja wrzucę, bo mi się to dobrze lepiej.
teraz mam nowy mikrofon i myślę, że lepiej mnie będzie słychać. Co mam w skrzyni? Redstone, skrzynia, no dobra.
No kurczę, rozwaliłem
Gdzie? Co rozwaliłeś?
farmę.
Znowu? <laughs>
Jaki znowu pierwszy raz.
Tak.
Ty skrzynka.
Lol. Stary, po czym my zrobiliśmy dwa enchantable?
Gdzie ty widzisz rzecz dobra?
No ja mam w skrzyni jednego. <laughs>
A, to żeś diaksy zmarnował.
Ale ja to kopałem twoim kilofem. <laughs>
Nej. Ej, stary, ty jesteś ninja, ja niewidzialny jesteś, ja cię nie widzę.
Jak to? Ja tutaj jestem.
O, ninja się ma.
Siemanko. Dobra, co robimy w tym odcinku, bo troszeczkę nudy.
Bawimy się.
Nie!
<laughs> Widziałeś, jak się szybko...
Właśnie, nie widzieliście jeszcze mojego domku, który powstał, tu się nam się szkielet bawi. Tak wygląda w środku, tu jest mały balkonik. Tutaj Sathiru do mnie celuje. No to tak, tutaj jest obraz, o kurde. <clears throat> Wow, nad głową mi przeleciało. Dobra, w tym odcinku będę uciekać przed strzałami od Sathiru.
Jem bułkę.
Smacznego. Dobra, muszę teraz troszeczkę poubijać. No chodź tu. Jedna, druga. Dobra, tyle mięcha mi sta...
<laughs>
Ja, przepraszam.
Sorry, chciałem świnię. Ale Wimper na serio chciałem świnię.
To jasne. Aaaa! Dup, no ja to wiedziałem.
No to po co tam podchodziłeś?
Ej, świniacze uciekają.
Nie!
No tak.
Stój, bo strzelam! Nie masz wyboru.
No i kurde, dziecko zabiłeś, no co ty zrobiłeś?
O fuck, creeper za tobą!
Dup, no ta mapka dzisiaj cię cała rozpierdoli znając życie.
Gdzie uciekasz? Dupci z łuku. Gdzie uciekasz?
No super, jest
Do zagrody. Do zagrody natychmiast. Dupci z łuku. A mi się taki fajny enchant.
prowizoryczne poklejenie dziury. Co?
A mi się to taki bardzo fajny enchant na łuku i się właśnie bawię. W taki sposób.
No ej!
Spadłeś, to nie ja cię zabiję.
Kleję dziurę, no Sathiru.
<laughs> Ale to...
Próbuję coś naprawić.
Ty sam się zabiłeś, no.
Tak, na pewno.
Ej, wal się. Ja w ogóle takie fajne mieczyki, Gimper nic nie ma.
Nie, wcale.
Do zagrody. To giniesz. Gdzie uciekasz? Gin. A nie mamy świnek już. Gimper, ty rozwaliłeś, to naprawiasz. Ja ci tylko zostawię tam takie wejście, bo twoje itemy są.
Dobra, jestem. Nie było mnie przez jakiś czas, ale już jestem. Co mówiłeś?
Że nie mamy świnek w zagrodzie.
Serio?
No.
Naprawdę?
No.
Tak jak ja tak jakbym o ty kurwa nie wiedział.
Myślałem, że nie wiesz, jak się pytasz.
Ale mam laga. No, dobra, już.
Boże, jakiś kaszel mnie chwycił.
Dupa nie kaszle.
No i teraz...
Bo ty się gościu męczysz, a ja mam kilo.
No jeszcze nam, kurde, wszystkie świnki uciekły. Masz zboże.
No dam ci.
No daj mi troszeczkę ich powprowadzam tutaj. Dobra, tyle mi starczy. Chodź tu.
Jeszcze jest ten pokarm. A ja idę do mojej mori. Ale pierwszy chcę coś zrobić.
No gdzie są wszystkie świnki? O, no chodź, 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 chodź.
Gdzie są wszystkie żelazo?
O, o, o. Dwie świnki starczą, żeby się rozmnożyć. Chodź. Chodźcie, chodźcie. A ty idź po drzwi. Sathiru.
Co ja wiem?
Sathiru, idź po drzwi.
Może. Stary, potrzebne mi żelazo. Ty miałeś dużo żelaza. Gdzie ono jest?
Nie mam żelaza.
To ja se pójdę po żelazo.
Co?
Idę po żelazo.
No tej świni co? Chodź no.
Nie wiem.
Patrz, patrz co mam. Co ty zrobiłeś?
Zginąłem.
Go nie zabijaj, bo on się nam przyda.
Kto?
Ten maluch nam się przyda.
Do?
<laughs> Żeby przetrwać.
Ja mam 52 steaku, więc mi to nie potrzebne. Gdzie była ta jaskinia? O fuck. I z łuku. I z łuku. I z łuku. I z łuku. Ale fajną zabawę zrobiłam zombiaczki z łuku.
Dobra, ten film będzie mieć 15 minut. Już powiedziałem, więc się to spełni. Bo no nie ma tematu do nagrywania.
Ja mam fajny temat.
Węgiel, gdzie jest węgiel? Tutaj jest węgiel.
Ja mam fajny temat.
Jaki?
Jak się zaczęła twoja przygoda na YouTube?
Co?
Wypowiedz się na temat, jak przygoda na YouTube się zaczęła.
Hem. Hem, hem, hem.
Od zakładania <laughs> chujowego kanału.
Na początku to było tak, że gdy zacząłem chodzić do pierwszej gimnazjum, poznałem Sathiru.
Wiem, jestem fajny.
Chodził ze mną przez rok do klasy, więc postanowiłem razem z nim nagrywać, ale jeszcze nie mieliśmy wtedy wspólnych let's playów. Ale no po roku, gdy już jesteśmy w drugiej klasie, postanowiliśmy nagrać wspólną serię już. A jaka była twoja seria? Znaczy twoja ten początki na YouTube.
Moje początki na YouTube to wzorowałem się jeszcze. Wow, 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 wow. Slime! Co tu robisz? O kurde, spawner, czekaj. O fuck. Zostaw mnie znowu. Dobra, więc moje początki na YouTube to było takie coś. Postanowiłem sobie zrobić kanał na YouTubie po to, żeby zdobywać widzów, a teraz coś, co dla mnie znaczy. Zacząłem na Minecrafcie, z czego usunąłem te wszystkie filmy z Minecrafta, bo były wszystko źle nagrane. Takie negatywne opinie, że masakra. I po prostu zacząłem od Minecrafta, później od Amnezji i tam już pobocznej serii. To były moje dwie główne serie, czyli ta przygoda z Minecraft i Amnezja.
Mroczny obłęd.
Tak. Ja patrz.
A ty będziesz nagrywać jakieś inne mapki z Amnezji, czy nie?
Nie, oficjalnie to ja nagrywam Cryofira.
Mhm, a kiedy się odcinek pojawi?
Cryofira? Z Cryofira?
No.
Stary, sam nie wiem. Nie mam weny do nagrywania.
No ja jakoś też. Nie chce mi się po prostu nagrywać. Jakiś dziwny dzień dzisiaj jest. O, już mam mięsko. Auć. Tutaj trzeba to jakoś ugospodarować, żeby tu nie było takiej dziury. No kiedy ta świnka urośnie? Potrzebujemy mięsa.
Mogłeś mi powiedzieć, że potrzebujesz mięsa. Myślałem, mięso. Jest chyba w Lola zaraz.
Ja pierdzielę, Sathiru.
What?
Ja już wiem, czemu oni tej trawy nie chcą jeść.
Bo tam jest śnieg.
Nie. Bo ty to koblem pokleiłeś.
Ale u kogo?
No u świniek.
Świnie nie muszą, świnie nie mogą, nie muszą jeść trawy. A nie, muszą, żeby urosnąć.
Trochę tutaj tej trawy mają, to niech jedzą.
Ja mam już 21 żelaza i szukam dalej.
A faktycznie, gdzie ty jesteś? Tepnę się do ciebie.
W mori.
Wow. Jak tutaj jest pięknie. <laughs> Cześć. Nie! <sighs> Dobra, chodzi.
Nie.
No i co ty zrobiłeś? No i tu nic nie... Redstone! Ale fajnie. O, żelazo.
Ale jestem fajny. Idę w poszukiwaniu diaksów.
A na jakim jesteś poziomie?
Sam nie wiem.
Zaraz sprawdzimy. Poziom 12. Powinny tu być diaksy.
Tak, o.
Węgiel. Weź węgiel.
Ja mam tyle tego węgla, że sram tym węglem.
No i dobrze. Węgiel musi się przyda bardzo w Minecrafcie. Przynajmniej nam, bo to jest taka mała mapka, nie ma tutaj za bardzo surowców. Redstone. Au!
Czy nie masz kilofu?
Nie. Diaksy! A!
No zdupiaj! Bo cię zamorduję.
A ja nie mam żadnych diaksów. No ale serio ci mówię.
Dawaj. Dawaj diaksy.
No ale serio ci mówię, nie mam żadnych diaksów. Możesz zobaczyć sobie potem.
Miałem cię w ręce, kłamco.
Możesz sobie potem na filmie zobaczyć.
Dupie mam film, dawaj moje diaksy. <laughs> Ale kłamco. 3?
No.
Więcej było.
No nie mam nic już. Mam węgiel, chcesz?
Więcej było diaksów, dawaj.
No i było 5.
Jaki głupi. O Boże, Boże. Masz!
Złodzieju diaksów. Pójdź sobie po kilo, to sam se znajdziesz.
Nie chce mi się, muszę ciebie nagrywać. <clears throat>
Po co mnie nagrywać? Ja jestem słaby.
Wygląda, jakbyś tą łapką konia walił. No ale serio. Ała!
<laughs>
O, ja będę kobla zbierał.
Zdupiaj. Mój kobel.
I tak już nie masz miejsca.
Czekaj, to masz jakieś tam itemy moje. Tak, masz to, to,
Masz srajwala?
to, to. No bo Slima znalazłem. Takiego malutkiego i go zabiłem.
Kop dookoła, może będą diaksy.
Nie. Nie będzie. Bo to na tym nie polega.
Dobra, tutaj już się zakończy ten odcinek z Kopalnianej Doliny. Poznaliście już troszeczkę serwer. No dobra, będziemy się już z wami żegnać, a więc komentujcie, subskrybujcie, a zresztą ty się żegnaj. Bo ja zacząłem.
Do widzenia i do widzenia w następnym odcinku.
No właśnie, no to na razie.